Matko, coś mnie chyba bierze, muszę wziąć L cztery.
To od komputera. Mówiłam, że za dużo przy komputerze siedzisz.
Ech, w końcu fajrant.
Masz za mało zadań? To się rozbierz i ubrań pilnuj.
Mama, mam coś do ogarnięcia, więc jutro na zdalce będę jak coś.
Praca zdalna? Za moich czasów i w moim zakładzie pracy takich wymysłów nie było.
Mamuś, pomóc Ci coś z tym projektem?
Nie, córcia, dziękuję, dam radę sama. Nikt mi nigdy nie pomaga, wszystko w tej firmie muszę sama robić.
Jezu, jaka zimnica dzisiaj w tym biurze.
Jak będziesz kasłać, to ja nie będę z tobą po Medicoverach chodziła. Kogo my tu mamy? Chyba z tydzień cię nie widziałam. Traktujesz biuro jak hotel.
I co?
Koszmarny ten raport. Nic tylko na na środku.
Patrz, mama, na ten design, ja bym to tak zrobił.
To jest moja firma i będziemy robić po mojemu. Jak sobie założysz swoją firmę, to wtedy możesz robić jak chcesz. Jak tam lidy? Trochę brakuje?
Dobra, zaraz ogarnę.
Zaraz, to jest taka wielka bakteria.
Ale ja miałam właśnie iść na przerwę.
Dobra, dziesięć lidów i możesz się bawić.
Mamę, mogę wziąć dwa tygodnie wolnego w wakacje?
Co ty sobie myślisz, że to jest koncert życzeń?
No wszyscy biorą.
Ale ty nie jesteś wszyscy. Jak wszyscy skoczą z mostu, to ty też skoczysz? Na sobie jeszcze zrób.
To pa! A, i pamiętaj, że jutro mnie nie ma, bo jadę do Warszawy na spotkanie z klientem.
Ale do Warszawy? Sama? Dobra, napisz mi jak dojedziesz, bo będę się martwić.
Mama, coś mi szwankuje przejściówka do laptopa ostatnio, będzie mi trzeba kupić nową.
A co, jestem bankomat? Myślisz, że ja śpię na pieniądzach?
No dobra, ale wszyscy ostatnio dostali nowe.
Ale ty nie jesteś wszyscy.
Dobra, mi już wystarczy, wracam do pracy.
Ale przecież ty nic nie ruszyłaś. No dobra, ziemniaczki zostaw, ale mięsko zjedz.